Cześć, jestem PixPro i witam Was w pierwszym materiale z gry Hexa Dungeon, czy tam Hexa Dungeon. Oczywiście na samym wstępie Wam powiem, że odpaliłem tylko tą grę, tylko żeby zobaczyć tu środek, nic w niej nie robiłem, więc w dzisiejszym odcinku zobaczymy, o co tutaj chodzi. Dobrze, w tym momencie wchodzimy. I widzę od razu na początku, że mamy tu poziomy, a potem jakąś bramę. Czy może to będzie jakiś boss, czy coś. Level pierwszy. Muszę coś ubić. Widzę, że takie coś to będzie. Czyli połączenie punktów. 3. Teraz jakaś specjalna umiejętność. I teraz to mam wszystko połączyć i pewnie już go zabiję. Więc go zabiję. <clears throat> Pierwsza fala zrobiona. Dobra. No i ładnie mu na początku zadałem. No i kolejnego zabiję. Dobra. No i zabici wszyscy. Dobra. Co tu mam? Swoją postać. No i mogę tu sobie punkty dodać. No to dodam sobie w atak. Dobra, no i mamy drugi poziom. Myślę, że to będzie dosyć fajna i przyjemna gra. No i ładnie go wziąłem. Teraz już widzę, że muszę zabić 5. No i na hita od razu poszedł. Teraz jakiś pająk. Znowu na hita. Dobra. Ten już nie na hita. Jeszcze tylko jedno uderzenie. I cyk. O, teraz już ma 100 życia, więc jest sporo mocniejszy. Ten mój przeciwnik.
No ale już tylko 9 życia mu zostało. No i kolejny poziom zrobił. Mamy tu jeszcze jakieś powersy. Z tego co widziałem, można 3 wziąć powersy. To tym razem dodamy sobie w życie. No i robimy trzeci poziom. Dobra. No i ładnie. Cyk. Zaraz kolejnego weźmiemy. Już tylko jeden atak. Zróbmy sobie tutaj. Spróbujmy użyć powersa. A, czyli ten powers po prostu zmienia te. Dzięki temu możemy wybierać, żeby na przykład były większe. Żebyśmy za więcej atakowali. No teraz tak średnio mi idzie. 24. No teraz już go zleję zaraz. Cyk, zrobiony. Porobiony kolejny. Dobra. Za 16. Jeszcze tylko 30. 11. No i ostatnie. Cyk. Widzę, że te punkciki z tym całym eliksirem, czy to jak to nazwać, dała mi to bańkę i za to mogę te całe boosterki brać. A ile można na przykład? Można jedno, nie można. Można dwa. A, czyli trzeba trzy. O, widzę, że tu już jakiś ostatni, czy to przedostatni? Już trochę groźniej wygląda. O, teraz źle zrobiłem.
On mi już zadał. To może sobie wymieszajmy. O, i tutaj mamy ładny atak. To mi zupełnie wystarczy. No, i kolejny poziom zrobiony. Trzeci. No, i możemy teraz sobie dać znowu postaci w życie. Dobra, więc czwarty poziom. Jeszcze jeden jakiś ataczek. 11. No jeszcze go nie zabiję. Ale tutaj też już. Tutaj już tak, dobra. Prawie. Dobra, kolejny zabity. Tutaj widzę, że mam jakiegoś boosterka razy 2. Czyli chyba razy 2 damage. Tu eliksiru sobie trochę zbierzemy. Już będziemy mieć na wymieszanie. Dobra. 17 i to jest 24 akurat. Tutaj sobie teraz to żółte weźmiemy. Cyk. I akurat. Ten już trochę mocniejszy typek. Teraz sobie dam w atak, na pewno. Bo w tym momencie życie aż tak mi nie jest potrzebne. Tylko bardziej atak. No jeden, na serio. Chyba to jest przedostatni właśnie. Prawie załatwiony. Teraz już na pewno będzie. No nie, tam to był ostatni. Ciekawe, co to będzie to. A, to się za gwiazdki zdobywa. Dobra, mamy jakiś nowy powerek. Weźmiemy sobie go, damy w atak. No i zróbmy sobie piąty poziom. No, tutaj jakiś już większy typek. Inaczej wygląda. Sporo. Już jeszcze tylko 3 zostały mu życia. Cyk.
Chyba 2 może życia. Nie, 38 zadałem. Zadałem. Czy te 4 wystarczą? Nie, zostanie 5. Dobra, teraz już na pewno wystarczy. Cyk. Tutaj, co to jest? O, 50 ataków. Dobra, tutaj jak wtedy wykorzystałem eliksir, to sobie go zbiorę. Znowu sobie go zbiorę. Cyk. Wypadałoby go za chwilę zabić, bo się robi już niebezpieczny. No już 2 razy mi zadał. Dobra, ale teraz ginie. Jak możemy, to sobie wymieszajmy. No i już mam lepiej. Dobra. Kolejny. I już ostatni został. No z tym już będzie trudno. Czy to wystarczy? Nie. Jeszcze 11 życia. Ale to już na pewno wystarczy. I cyk. I wszyscy zabici. Dobra. Zagrajmy sobie jeszcze szósty poziom. A nie dodałem mu damage. No to przepadło. No coś słabo idzie tutaj. O, tu mam już razy 3. Dobra, mam. Dopiero pierwszy typek poległ. Tu korzysta z dalsza moja postać z łuku, a z bliska z miecza.
16. Akurat 24. Dobra. Tu mam dużo żółtego. To sobie wykorzystam. 17. Dobra. Ale na początku dużo sprawniej to szło. Tutaj już czwarty przeciwnik ma 105 życia. Zostawię sobie tych troszkę na później. Do następnego typka. Mam 50. Już. Ale ten już zaraz polegnie. Cyk. I teraz sobie tylko tak zrobię. Już mam mało życia. Jeszcze teraz tylko 3. No i pyk. Teraz sobie znowu pozbieram. Już mam na kolejny atak. A to co to jest? A, czyli on się nie rusza. Bo zapomniałem o tym. Więc ten trzeci booster jest najlepszy. Jego będę używał. Bo ten mi mało dał. No kurde. Dużo zadał. Ale teraz już zginął. I wygrałem. Dobra. Czyli plus życie. Myślę, że zamiast tego sobie wybierzemy tu życie. Jeszcze mam 2 punkty postaci. To dam w życie. Znaczy w atak. Mylę się. Tu już niedługo to bramę będę mógł sobie odblokować. Dobra, co to jest za strzałka? A, tak. Dobra, ale słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!